Cześć, witajcie. Ja tutaj wpadłem tylko na chwilę przed filmem, żeby dodać, że info o konkursie jest na końcu filmu, bo wiem, że będą takie komentarze zapewne. Tak więc info o konkursie jest na końcu filmu. Konkurs dotyczy w dużym stopniu kariery Manchester United, mojej kariery Manchester United. No i to chyba na tyle. I dodam, że komentarze piszcie pod tym filmem. Dokładnie pod tym filmem odnośnie konkursu. No. To chyba na tyle, zapraszam na film. Info oczywiście na końcu, powtórzę to trzeci raz, żeby do każdego dotarło. Delikatnie jest zagmatwane to info na końcu, ale jeśli się słuchacie, to zrozumiecie. A teraz zapraszam na film. Cześć, witajcie, z tej strony Manchu, to jest kariera Manchester United i dzisiaj nadszedł czas na zagranie kilku meczy już czerwonymi diabłami po ostatnich dosyć słabych występach reprezentacji Polski. W mojej karierze oczywiście, bo normalnie grają zajebiście. Dzisiaj mecze na pewno z Hull City i za chwilę idziemy sobie jeszcze na kalendarzyk. Z Hull City zakończymy tym samym miesiąc listopad, miesiąc, w którym mam urodziny, dokładniej były one wczoraj. Później Stoke, Southampton oraz Liverpool. Co do Aston Villa jeszcze to przemyślę, czy będę mieć siłę po nagraniu kilku meczów, bo jeśli mnie FIFA zirytuje, to może być różnie. Ale tak czy siak zaczynajmy pierwszy mecz z Hull City. No przy okazji luknijmy sobie tutaj. Chciałem za Carricka wrzucić Blinda. Jeśli mogę. Mogę jak najbardziej. Świetnie. Właśnie to taka zmiana jak potrzebuję. Baran, Rojo. Myślę, że reszta już jest ok. Chociaż mam jeden ciekawy pomysł. W pierwszym składzie wyjdzie Adnan Januzaj za Antosia Walencję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Legendarny 5. Deszczowo. Niestety. Zaczynajmy. Jednak jest deszczowo. Myślałem, że troszkę inaczej. Manchester United, Hull City, Old Trafford, Barclays, Premier League. Zaczynajmy. Gaston Ramirez. Chyba pominąłem przez przypadek znowu składy, ale już mnie to nawet ostatnio nie dziwi za bardzo. Roger East, sędzia spotkania. Tak, zdecydowanie pominąłem składy. No cóż, zaczynajmy. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. I przegrywamy 1-0. Wow! Ale to się szybko rozwinęło. W ogóle taki strzał wpadł. Dawid, czemu? Wytłumacz mi, chłopie. Błąd zdecydowanie. Kto ma 14? Chyba Rafa Varane. Kurde, czemu taki strzał wpadł? Ona się nie odbiła nigdzie. Dawid. Jestem zawiedziony twoją postawą, niesamowicie. No ale przegrywamy 1-0 na Old Trafford z Hull City. Wow. Dobra, pięknie. Dawaj, Antoś. To musi być dobre do grania. Ja pierdolę!
Ale pizda. O, Van Persie! I gol! W końcu 1-1. Robin Van Persie po asyście Di Marii. Ale Boże, to podanie Walencji w poprzedniej akcji mnie rozwaliło totalnie. O, masakra. No ale dobra, liczy się, że 1-1. Lecimy dalej. Ktoś przepycha Rooneya. <laughs> Zajebiście realna gra. Oj chuj, ciężka sytuacja do obrony. Dobra, udało się, blind. Serio? Serio? Jak ja nigdzie nie faulowałem przecież, no kurczę. Coś czuję, że brameczka, jak Dawid się nie zepnie pośladów. O kurwa. I gol. Zajebiście. Zaje kurwa biście po prostu. Zajebiście. O rany. Skąd to się kuźwa wzięło w ogóle? Ale słabo. O kurde. No i trzeba odrabiać. Kurwa znowu zresztą. Nie wierzę, kurwa. Pierdolę ten mecz. To jest niepojęte, kurwa. Dałem jeden strzał przez cały mecz. Ja jebie, to jest przykre wręcz. O Boże, to jest niepojęte. To jest po prostu kuźwa przykre. To jest niesamowicie głupie. Ruszamy z meczem ze Stoke City. Również na Old Trafford. Muszę jedną rzecz zmienić, bo mi to wkurwia. Żadne kurwa deszczowo. Dziękuję. Ruszamy z meczem. Mimo wszystko od pierwszych minut zacznie. Albo w sumie... Falcao... Walencja. No Walencja nie zagra tak źle. Ale w sumie mam jeszcze jedno wyjście. Zaryzykować. Mogę. Young zagra. Zobaczymy. Z chęcią pozbyłbym się... O, wiem co zrobimy. Zobaczycie bardzo ciekawe ustawienie zespołu. Mianowicie Jones zagra na SPD. Tego jeszcze nie było. Ruszajmy. Legendarnym 5 bezchmurnie Old Trafford, godzina 19:45. Mecz Manchester United Stoke City.
Okej, Old Trafford oczywiście. Zobaczymy, czy teraz uda się po ostatniej szokującej dla mnie osobiście porażce z Hull City, gdzie zagrałem tragicznie, czy uda się teraz nam wygrać. Ważny mecz, bardzo ważny mecz. Trzeba wrócić na drogę zwycięstw, no bo nie wyglądało to za dobrze. Kurde no, a Stoke to nie są jakieś ogóry. Potrafią zaskoczyć, po prostu potrafią zaskoczyć. Skład Manchester United: De Gea, Piszczek, Rojo, Varane, Shaw, Jones, Carrick, Young, Rooney, Di Maria, Falcao. Formacja 4-5-1, czy też 4-2-3-1, jak to woli to nazywać. Na Państwa ekranach Falcao. <laughs> Stoke City, Begovic, Wilkinson, Wilson, Hutt, Peters, Nzonzi, Sidwell, Moses, Assaidi, Ireland, Peter Crouch. Formacja również 4-5-1 lub 4-2-3-1, w zależności jak to lubi to nazywać. Chociaż tutaj, nie, to jest bardziej 4-2-3-1. Zaczynajmy. No ale to jest komputer i on musi zagrać sobie celnie. Nie, to nie tak, że sugeruję, że komputer oszukuje, po prostu czasami mam wrażenie, że ta gra naprawdę leci w kulki z graczami. Ktoś tam kontuzję... No, oczywiście. No tak. <laughs> No tak. Panie Radamelu Falcao. Robin, wchodzisz, bo gościu się złamał. <laughs> Ma dość gry. Zobaczmy ten faul. Lol, trochę dziwny. No ale na boisko musi wejść Robin van Persie. Dobra, pięknie Young. Bardzo ładnie Young. Ej, naprawdę ładnie. Dobre podanie Jonesa. Kiwajmy tutaj zawodnika. I jeszcze raz. Aj, Begović. Bardzo ładna parada, naprawdę. Co nie zmienia faktu, że też ładna akcja Robina van Persiego. No, ładny strzał. Ogólnie podobała mi się ta akcja. Teraz wrzuca Ashley Young. Na Rooneya! Aj, Begović. I Ashley Young. Di Maria! Tak z zaskoczenia chciałem troszkę, sobie myślę, czemu nie. Ale nie wyszło. Jeszcze raz. Albo nie. Van Persie! Oj, jebany Begović. Wow, tego się nie spodziewałem. Bardzo ładna obrona Begovicia. Gościu udowadnia klasę. O, rozegramy. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Rooney! Gol! Pięknie! Wayne Rooney! Klasa tego zawodnika. Anglik jest zajebisty w tym sezonie, naprawdę. Cudny zawodnik, niesamowity. Wayne Rooney! Wykręcił tą bramkę z niczego. Nie spodziewałem się takiego strzału po nim, jeszcze z lewej nogi. Klasa. Po prostu klasa.
Prowadzi Manchester United po tej bramce 1-0 ze Stoke City. Bardzo ładnie. Porozgrywajmy chwilę tę piłkę. Ej, czemu nie strzelił wcześniej, kiedy był fajnie ustawiony na strzał fałszem? Nie wiem. Nie potrafię sobie na to odpowiedzieć. Jestem zaskoczony tym. De Gea? 1-1. Kurwa mać! Pierwszy strzał tych zjebów, nie wierzę. Ja to mam pecha ostatnio, naprawdę. Ale kurwa mać. Piszczek przybiega na SO, Varane ma wyjebane. Chłopie, wydupcasz. Jak chuj, wypierdalasz z tego składu. Czy ja mam może Vansa chociaż na ławce? Jest, zajebiście, wypierdalasz Varane, bo mnie wkurwiasz niesamowicie, niepojęcie. Dawaj, Johnny. Tak mogą się wymieniać show z Di Marią do jutra, ale nic mi to nie da. Boże. Jebany Begović. Ale nie czuję, że zepsułem ten strzał. Moim zdaniem był dobry. Kurde. Dawaj, Piszczek, chodź do gry. O, Van Persie. No nie, no to też obronił. Kurde. Rooney. Rooney! To też obronił. Kurde, Begović. Nie no, naprawdę. Gram nawet dobry mecz, po prostu nie wchodzi, no nie wychodzi to i tyle. Stoke zagrało, kurwa, jedną akcję i im się udało. Wow. Nic z tego nie będzie. Koniec, mecz kończy się wynikiem 1-1. Kurwa mać! Begović. 14 strzałów Manchesteru United przy jednym Stoke City. 1-1. Boże! Begović powinien być man of the match, zobaczmy. Aż jestem ciekaw. No to chyba 4-6, no dziwi mnie to. Begović man of the match. Ja jebie, to jest niepojęte. Masakra. No okej, namyśliłem się i uważam, że nie ma sensu, żebym dzisiaj grał. Bo w jednym odcinku zepsuję sobie cały sezon. Jeśli przegramy z Southamptonem, a City, Chelsea oraz Liverpool wygrają swoje mecze, sytuacja wygląda tragicznie. Nie pozwolę na to, żeby przez to, że gram gówno, bo muszę przyznać, że gram gówno, żeby to, na co pracowałem i wy pracowaliście, pomagając mi zbudować troszkę ten zespół, zepsuć w jednym odcinku, grając na siłę mecze, kiedy czuję, że mi nie idzie, dlatego odpuszczam dzisiaj. Ale jako, żeby była jakaś nagroda na następny, czyli w środę lub jeśli chcecie, to w niedzielę, dajcie znać, kiedy chcecie, środa czy niedziela, macie... A jeśli, no, bo ogólnie w środę będzie na pewno, a w niedzielę byłby odcinek dodatkowy, więc to zależy już od was, jak chcecie.
Damy dwa odcinki. Boże, jeden odcinek, co ja gadam. Ble. Chodzi mi o to, że ten, kto wytypuje dobrze wynik meczu Liverpool-Manchester United tutaj w tej karierze, w sensie w komentarzach wytypujecie pod tym odcinkiem lub następnym w niedzielę. Nie, w ogóle pod tym odcinkiem, bo w następnym już będzie mecz z Liverpoolem. Przepraszam, że wam tak to zakręciłem, ale ogólnie chodzi o to, że kto dobrze wytypuje pod tym odcinkiem w komentarzach wynik meczu Manchester United-Liverpool, który będzie już następny, tutaj widzicie 13 grudnia, dostanie jakąś kartę w trybie Ultimate Team. Jeszcze nie wiem jaką. Na pewno nie będzie to jakaś tania karta, obiecuję. Tak powyżej 25-30 tysięcy. Postaram się przynajmniej coś takiego, ok? Myślę, że to będzie odpowiednia nagroda dla was. No, ale pamiętajcie, trzeba dobrze wytypować wynik tego meczu. Tak więc wszystko w waszych rękach. 13 grudnia mecz Manchester United-Liverpool na Old Trafford. Typujcie pod tym filmem. Trzymajcie się. Na razie.